Zazwyczaj są to pieski i kotki. Bywa też tak, że ludzie porzucają swoje książki, a one samotnie trafiają na tajemnicze półki. Takie miejsca, gdzie można spotkać opuszczoną książkę, to antykwariat. Nocami, gdy ludzie już nie pracują, a myszy harcują, te cenniejsze książki panoszą się tam i rozpychają na półkach, a tańsze błąkają między regałami i wzajemnie poznają swoje historie. Opowiem wam taką szczególną historię, która wydarzyła się nie tak dawno temu w bardzo wyjątkowym antykwariacie. Było to ogromne miejsce z półkami po brzegi wypełnionymi książkami, zupełnie jak w nowoczesnej księgarni. Niestety wszyscy o nim zapomnieli, nikt go już nie odwiedzał. To będzie pierwsza bajka o książkach, jaką usłyszycie. Dawno już nikt nie sięgał tam po książki, które stęsknione wyczekiwały przede wszystkim dzieci. Niestety maluchy nie interesowały się wcale, a wcale bajkami w książeczkach. Wszystkie wolały place zabaw i komiksowych bohaterów na ekranach swoich telewizorów, komputerów i tabletów. Wszystkim książkom było ogromnie smutno i czuły się samotnie, tak jak czują się dzikie zwierzęta w klatkach. Podobnie czuły się dzikie opowieści pełne przygód historie dla młodzieży o dalekich wyprawach, stoczonych pojedynkach i wielkich przyjaźniach. Takie historie czuły się najgorzej pozostawione na uginających się od ich ciężaru półkach. Książki poznawały się po zapachu przygody. Każdy, kto miał w dłoniach książkę, wie, że pachną i często ważniejsze jest to od okładki. Jednej nocy, podczas burzy, bajka o królewnie Śnieżce przekazała niepokojącą wiadomość. Podobno do antykwariatu mieli przyjść ludzie, którzy twierdzili, że są żywymi książkami. Jak to żywe książki? A my to co? Obruszyły się przygody Sherlocka Holmesa. Książki naprawdę zdziwiły się, że mają przyjść do ich domu żywe książki. Ale jak to? Przecież my też jesteśmy żywe. Może to jakaś dostawa? Zastanawiały się wystraszone kryminały. Spokojnie, wiem, o co chodzi, zagaiły troskliwe misie. Przyjdą do nas tacy, których nikt nie chciał przytulić, albo ktoś ich bardzo nie lubił za to, jaki miały kolor skóry, albo co zrobiły, zanim się zmieniły. Przyjdą do nas osoby, aby opowiedzieć swoją historię i sprawić, że inni ludzie będą wiedzieć o nich więcej i nie będą już ich źle oceniać. Nie lubię się przytulać, mruknął podręcznik do matematyki. Zdecydowanie była to książka najbardziej samotna w tej księgarni. Królowa nauk była odrzutkiem. Zresztą nawet komiksy czuły się w tym miejscu opuszczone. Każda z książek chciała zostać zaadoptowana, a kierownik księgarni płakał, że tak mało osób kupuje książki. Następnego dnia do księgarni przyszły osoby podające się za żywe książki. Na widok ludzi cała literatura światowa zaczęła powarkiwać z niezadowolenia. To one powinny być tu gwiazdami, od dawna nikt nie zwracał na nie uwagi. Biografie zapłakały gorzko, przecież to one zawsze opowiadały ludzkie historie, a teraz zastygłe myśli zostały zastąpione prawdziwymi ludźmi.
Książkom zrobiło się smutno. Na chwilę jednak zapaliła się w nich nadzieja, ponieważ przyszło mnóstwo dzieci. Najmłodsi jednak nie przyszli do książek, które były gospodarzami, tylko do osób, które twierdziły, że są książkami. A czy wiecie, drogie dzieci, czym są żywe książki? Żywymi książkami są osoby, których dotyczą różne niesprawiedliwe stereotypy, czyli uprzedzenia. Takie osoby często są nielubiane. Prawdziwym książkom było tym bardziej przykro, bo one również czuły się wykluczone. Nikt nie chciał przygarnąć ich do siebie. Od dawna siedziały na półkach jak kurki na grządkach i nikt ich nie kupował. Tak jak w książkach są bohaterowie, tak każda z osób, która opowiadała o sobie, była bohaterem własnej historii. Osoba z zespołem Downa, osoba niesłysząca, lecz czytająca z ruchu wargi, mówiąca, była też pani strażak i osoba ciemnoskóra. Pani strażak powiedziała: jesteśmy tu dlatego, aby czytelnicy mogli stanąć twarzą w twarz z własnymi uprzedzeniami, i uśmiechnęła się. Dzieci były szczerze zasłuchane. Książki na półkach były bardzo zazdrosne. Nikt z gości księgarni nie zwracał na nie uwagi. Książka Dziewczynka z zapałkami trzęsła się z zimna i powiedziała do książki Sierotka Marysia: słuchaj, kochana, nie dosyć, że nikt nas nie chce, to jeszcze strasznie tu zimno. Poproś książkę Jaś i Małgosia, aby dorzuciły nieco drewna do pieca, bo pomarzniemy tutaj. Droga dziewczynko z zapałkami, Jaś i Małgosia nie mają już drewna, tak jak ty nie masz już zapałek. Wiesz, że ta księgarnia jest bardzo biedna, ale zapytam książkę Robin Hood, czy nie znalazłaby trochę drewna w swoim lesie. Nie da rady. Robin Hood bardzo schudł, bo go nikt nie czytał i nie miał humoru na takie akcje, smutnie odpowiedziała sierotka Marysia. No dobrze, pomogę wam. Z inicjatywą wyruszyła opowieść wigilijna. Skąpiec z mojej historii tak nie chce obchodzić świąt, więc mogę oddać swoją starą choinkę, a książka Muminki dorzuci kilka gałązek do pieca. Kubuś Puchatek, zaciekawiony całą rozmową, również chciał przyłączyć się i pomóc. Miał jednak bardzo mały rozumek i niestety nie wiedział, że iglaki tak mają, że suche igiełki skaczą. Jedna niesforna płonąca igiełka poleciała na książeczkę Trzy Świnki i spowodowała pożar. Książeczka zakwiczała wystraszona, a papierowe słowa zaczęły szybko płonąć. Co za szczęście, że błyskawicznie zareagowała Quo Vadis, która spadła strażacce na głowę. Żywa książka pani strażak kazała ewakuować się wszystkim z księgarni i gaśnicą ugasiła ogień, ratując książki. Dzieci bardzo zmartwiły się, że książki żyją w ciągłym niebezpieczeństwie i nie mogą przecież przebywać w takich warunkach, gdzie jest zimno. Postanowiły kupić wiele książek, aby poznać na nowo bajki i nauczyć się, czym jest odpowiedzialność. Dzięki, to by było na tyle.